Dobry wieczór Państwu. Witam bardzo serdecznie w klubie muzycznym Bardzo, Bardzo na naszej coniedzielnej sesji z muzyką jazzową, improwizowaną, autorską o nazwie Jazz Session. Ja nazywam się Gniewomir Tomczyk i będę miał ogromną przyjemność towarzyszyć Państwu tego wieczoru. Zanim przejdziemy do naszego gościa, który już bardzo wygodnie tutaj się rozsiadł, chciałem zaprosić Państwa na kolejne wydarzenia. Za tydzień 24 zagramy z Junior Robinson Quartet. Jest to projekt duńskiego czarnoskórego wokalisty soulowego, który zaśpiewa wiele utworów gospelowych i soulowych, także zapraszamy. A za 2 tygodnie wystąpi Patrycja Zarychta, która zagra swoją płytę Szczęście, którą skomponowała wraz z Michałem Urbaniakiem w akustycznej odsłonie, także zapraszamy. A dzisiaj Michał Milczarek, wielkie brawa!
Dobry wieczór. Trochę się czuję, jakbym miał premierę książki swojej, ale nie napisałem jeszcze takiej, więc to jest niemożliwe. Czyli to znaczy, że dzisiaj jest koncert.
Gdzie jest koncert? Powiedz mi, ponieważ ostatnio taką świeżynką jest wasza trasa po Chinach. Jakbyś mógł opowiedzieć same anegdoty, jakieś rzeczy z backstage'u.
Świeżynka. A no, <laughs> nie chcesz tego. Anegdoty, rzeczy...
Czy płacą w Chinach?
Czy płacą w Chinach? Bardzo dobrze. Płacą. Nie, jeżeli chodzi o anegdoty i rzeczy z backstage'u, to musielibyśmy tutaj siedzieć do wtorku, gdyż działo się tam bardzo wiele jazzu i rock'n'rolla, ale no nie wiem, czy świeżynka, bo byliśmy tam w marcu, kwietniu, jakoś coś takiego.
Czyli świeżynka sprzed kilku miesięcy.
Natomiast świeżynka sprzed kilku miesięcy, tak, ale to był w ogóle już drugi raz nasz w Chinach i to się odbyło w ramach projektu Jazz po polsku
A kiedy był pierwszy raz?
w 2017 roku. Także wróciliśmy tam, czyli już wiesz, na początku trochę zdobyliśmy rynek, a potem kurde...
Eksplorujecie.
Tak, eksploracja, ale to wszystko dzięki Kubie Krzeszowskiemu. Być może w ogóle Kuba gdzieś tu jest z nami.
Który jest z nami. Kuba, jesteś, wielkie brawa dla Kuby.
Jest Kuba. Słuchajcie, to jest szalony człowiek.
Proszę Państwa, jazz po polsku, fantastyczna inicjatywa.
No, naprawdę. Jak kiedyś do kogoś z was Kuba, strasznie świeci w ogóle. Jak kiedyś do kogoś z was Kuba napisze i na przykład hej, jedźmy do Chin, jedźcie, w ogóle, jedźcie, nie pytajcie o nic, jedźcie z Kubą do Chin, jest super.
I jak powie, że jakoś to będzie, to też jedźcie.
Jak Kuba powie, jakoś to będzie, to tym bardziej jedźcie, bo jakoś to jest. Powiedziałem, jedźcie, jedźcie.
Powiedz mi, jak wygląda chińska scena, chińska publiczność
Jest nieco większa niż ta na pewno, w większości przypadków.
tutaj?
Tak, natomiast nie, żartuję.
Mhm.
Chińska scena, trudno jest mi mówić o chińskiej scenie, dlatego że w zasadzie Z zespołem, wiesz, eksplorowaliśmy tematy ze swoich koncertów i bardziej mogę coś powiedzieć o publiczności tamtejszej, która jest taką ciekawą tkanką społeczną. Natomiast jest zupełnie inaczej niż w Europie. To na bank, dlatego że tam, wiesz, pojęcie muzyki jazzowej i muzyki improwizowanej jest nieco, nieco, nieco inne niż w naszym wydaniu, ale wiesz, zespół wchodzi, wiesz, dokonuje takiej przez 10-15 minut szybkiej terapii szokowej, a potem oni tak, kurde, spoko. I potem już najczęściej zostają, wiesz, w tym przekonaniu. Także chyba okej, no. Fajnie by było, żeby na przykład kiedyś Kuba przywiózł tutaj paru Chińczyków i na przykład żebyś im zadał im to pytanie, no nie? I na przykład rzucasz hasło MM3, a oni, o tak, to by było super.
I tylko po to ich sprowadzimy, tak?
I tylko po to, tak, dokładnie.
Tak, dokładnie.
I potem dzięki, wiesz, paszporty, w ogóle wszystkie dyplomatyczne, wiesz, cały projekt, co nie, żeby przyjechali, powiedzieli, że było super i samolocik dalej tam, wiesz, Kuba ich odwiezie na Okęcie.
Tak. Świetnie. A powiedz mi, jeżeli chodzi o brzmienie waszego bandu, bo wiem, że jazz jest tylko jednym z elementów, który eksplorujecie we wspólnym brzmieniu. Jakbyś mógł opisać właśnie w kilku krótkich słowach, jak gra MM3.
Jak, o, świetnie, wiadomo.
Oprócz tego, że dobrze.
Brzmienie MM3 to jest w ogóle taki temat. A w ogóle muszę powiedzieć jeszcze jedną rzecz, bo odnośnie tego, co się dzieje tutaj, co jest na przykład dla mnie niespecjalnie zwyczajną rzeczą, nie? Że się zaczyna koncert, ale zanim jest koncert, to jest wywiad. Natomiast okazuje się, że w Chinach, słuchajcie, to jest totalnie normalne. Wręcz jak przed koncertem nie ma wywiadu, to jest dziwnie.
Ściągnęli ze mnie, no.
Także to jest ciekawe, wspomnienia wracają.
Co za...
A jeżeli chodzi o brzmienie zespołu, to tak naprawdę dzisiaj macie do czynienia z takim... To nawet nie jest odświeżenie, tylko to jest po prostu zupełnie nowa formuła. Mlasnąłem jak Jarosław Kaczyński, przepraszam. To jest zupełnie nowa formuła, za którą odpowiedzialni jesteśmy my wszyscy w zasadzie, bo tutaj jest bardzo dużo nowych instrumentów, natomiast tutaj takim, wiesz, dyrektorem koncepcyjnym, jeżeli chodzi o tą całą kablologię i tak dalej, jest Mateusz Modrzejewski, który nie tylko gra na perkusji, ale również wymyśla te różne bzdury. A ja mu cały czas... Tak, można w ogóle bić brawo Modrzejowi, bo nawet być może gdzieś tu jest, chociaż znając Modrzeja pali fajkę właśnie.
Mateusz, jesteś z nami?
Nie, pali... A jest!
Jest! Przy lampie, proszę państwa.
Tak, więc to właśnie on, tak. Drugim tutaj w kolejności do przekonywania na tego typu tematy jestem ja i ja gdzieś tam się, wiesz, uginam. Potem jest Bartek, no ale to Bartka się na końcu zawsze, wiesz. Z Bartkiem się w Arkadii spotkam na kawę i mówię mu, Bartek, ale zaufaj, naprawdę, będzie okej.
Bo to basista, prawda? To.
I Bartek mówi, dobra, okej. Więc tak to powstało, więc są zupełnie nowe rzeczy, jest, wiesz, jest komputer w ogóle z całą sesją, syntezator, także tak naprawdę bardziej gramy muzykę elektroniczną w tym momencie, a jazz No nie wiem, to jazz to trudny temat.
Znaczy jazz chyba objawia się w waszej muzyce w postaci po prostu improwizacji.
No tak, tak. W zasadzie nie wiemy, co się wydarzy na pewno podczas koncertu.
Czyli teraz jeszcze nie wiemy, co się stanie.
Jeszcze nie wiemy, co się stanie, także jeżeli gdzieś szukać tego pierwiastka jazzowego, to na pewno jest on...
W niewiadomej.
<laughs> No to jest po prostu improwizacja, nie? Ale na pewno, znaczy myślę, że dla was dzisiaj będzie dużo momentów zaskoczenia, na pewno o wiele więcej będzie ich dla nas samych, także i oby tylko i wyłącznie z przyczyn artystycznych, a nie na przykład, wiesz, sprzętowych czy coś.
Czyli zaskakujmy się, a będziemy zaskoczeni.
Ładne, no, takie na niedzielę w zasadzie można powiedzieć.
Amen.
<laughs> Amen. Zastanawiam się, czy powiedziałem wszystko, co chciałem, bo wiesz, ale chyba tak, no.
Czyli nie ma... Tak, to jest czas dla ciebie, więc możesz mówić wszystko, co chcesz.
<laughs> Ojej. Nie. Nie, chyba powiedziałem. Bardzo się cieszę, że przyszliście. Ale w ogóle jest podczas koncertu taki jeden moment, kiedy ja jeszcze chwytam za mikrofon i mówię.
Jesteście z nami, podnieście <clears throat> ręce, tak?
Tak, no, dokładnie, no tak. Zdejmuję bluzę i kończę koncert z gołą klatą, a na końcu wchodzę w koronie, wiesz.
Słyszałem w garderobie hasło Freddie Mercury, więc liczymy dzisiaj na gołą klatę.
Jest takie hasło. On, jak gdzieś ja się pojawiam, to też często hasło Freddie Mercury pojawia się wokół mnie. To tak.
Czyli wasz zespół MM3 to nie jest tylko Michał Milczarek, ale brzmienie bandu.
Nie. Nie, w ogóle kiedyś zespół nazywał się Michał Milczarek Trio, ale nikomu nie chciało się wymawiać tej nazwy, nawet mi. Więc nazwa MM3 jest o wiele, o wiele lepsza, więc poza tym wiesz, jak Michał Milczarek Trio, no to wtedy wiesz, wychodzi, że no ten tam, wiesz, ten Michał Milczarek musi coś tam, wiesz, musi coś tam bardzo jazzowe, a my raczej bardziej tak od jazzu niż do jazzu, wiesz.
To jest takie jazzowe też troszkę, że no bardziej w MM.
Natomiast, wiesz, ten Michał Milczarek ma dużo odpowiedzialności, a w MM3 jednak tą odpowiedzialność czasami spycham na inne jednostki, wiesz, więc to jest lepsze, wiesz, jest taka, wiesz, jest band, nie?
A jak to się zaczęło?
Jak to się zaczęło?
Kiedy powstał Michał Milczarek? <laughs> 1900.
Jeżeli dobrze kojarzę, to mniej więcej w okolicach czerwca 89 roku, bo urodziłem się w marcu 90.
<laughs>
Więc tak.
Czy to był jakiś festiwal może muzyczny?
Tak, jakiś, nie wiem, festiwal piosenki radzieckiej albo coś.
<laughs> Teraz jest czas <laughs> na pytanie z publiczności. To
Dobra, jak powstał zespół? Zespół powstał tak, że go wymyśliłem.
chyba tak, no. <laughs> Okej, dobra.
<laughs> Powiedziałem Modrzejowi, hej, zróbmy zespół. Modrzej powiedział, dobra, okej, mamy basistę? Nie, no to niech będzie Bartek Łuczkiewicz. Chociaż wcześniej jeszcze grał z nami przez chwilę Sebastian Kucharski, którego pozdrawiamy, nie ma go tutaj na pewno. Ale jest Bartek cały czas.
Więc nie nagradzajmy go brawami.
Nie, bez przesady, ale <laughs> zespół gra w niezmiennym składzie w zasadzie od 7 lat, wiesz, już niedługo będzie 8.
7 lat.
Szok, słuchaj, naprawdę, już niedługo prawie jak Budka Suflera.
I potem, wiesz, rozpadamy się, o, pożegnalna trasa i potem, wiesz,
Mam 10 puent, ale nie chcę <laughs> żadnej skorzystać.
<laughs> reaktywacja.
Powiedz mi, bo wiemy, że byliście na trasie, wiemy, że byliście drugi raz po Chinach, że też koncertujecie dużo za granicą, mało w sumie w kraju, co czyni ten koncert jeszcze bardziej wyjątkowym.
Tak. Naprawdę, on jest wyjątkowy, bo to jest pierwszy koncert w Warszawie od ponad 2 lat, także czad.
Czujcie się Państwo na wyjątkowym wydarzeniu, bardzo wyjątkowym.
No, my się czujemy, naprawdę.
Słyszałem jeszcze, jak tutaj montowaliście się na scenie, padło hasło będziemy tańczyć, w sensie, że będzie można tańczyć. Czy to prawda?
Można, no naprawdę, można tańczyć. Jest dużo momentów, kiedy można tańczyć i na przykład jeżeli macie ochotę tam wypieprzyć te stoliki gdzieś i przyjść tutaj i tańczyć, to bardzo, bardzo zapraszamy, naprawdę.
Tylko tak, żeby tamtej szyby za kotaru, nie?
To jest w ogóle takie wielkie marzenie Modrzeja. On tak mówi o tym mniej więcej od jakichś 2-3 lat, że tak o, do tańca, fajnie, fajnie. I to się może spełnić, słuchajcie, naprawdę. A Modrzej w ogóle za parę dni ma urodziny, więc możemy mu zrobić prezent wszyscy.
Padła cisza, więc przejdę dalej. <laughs>
Sami tancerze.
Powiedz mi, jakie plany ma zespół MM3 na najbliższy rok?
No, nie rozpaść się do końca tego roku.
Na jutro?
Mamy nadzieję, że to się uda.
Ambitny plan?
Ambitny, no.
Tak.
A potem szlifujemy cały czas jakby nowe pomysły i nowe brzmienie, więc w przyszłym roku chcemy na pewno więcej rzeczy ponagrywać przede wszystkim, bo ostatnie nagrywki z naszej strony to jest, wiesz, 2016 rok, więc to już czas na pewno na coś odświeżonego.
I to będzie która płyta wasza?
<clears throat> No studyjna to trzecia.
Trzecia.
Ale znaczy, tak naprawdę to nie wiem, czy to płyta, bo w ogóle dzisiaj to już chyba płyty nie są modne, nie? Coś innego trzeba zrobić. Jeszcze nie wiem co. Ale w ogóle muza dzisiaj to już jest trochę za mało, nie?
Tak.
<laughs> Super, <laughs> super puenta, fajnie, że przyszliście. <laughs> Muza dzisiaj to za mało.
Kochani, w ogóle muza to...
Dlatego mamy w ogóle fajne bluzy. Mamy fajne bluzy. Wiesz, Bartek jest dzisiaj takiej pszczółkowej, ja mam Klimta, a Modrzej ma Elona Muska w ogóle jest takie...
Tak. Tak, ze SpaceX, żeby dzisiaj odlecieć.
Tak. Mhm, no.
Skoro już o płytach rozmawiamy, wiem, że przyniosłeś troszeczkę towaru.
Tak.
Czy moglibyśmy je zobaczyć? Wiem, że tam są z boczku.
Tak. Są dwie. Pokażę wam. Potem będą wasze, dobra?
Wszystkie.
Wszystkie. Taki jest deal. Mogę o nich opowiedzieć w jednym zdaniu. To tak wygląda okładka pierwszej płyty tego zespołu. Drugie zdanie. Tak wygląda okładka drugiej płyty tego zespołu. Obydwie są super, aczkolwiek dzisiejszy koncert będzie lepszy. Można je kupić potem ode mnie, co jest o tyle ważne, że w ogóle dzisiaj i w zasadzie to już zawsze z tym zespołem jeździ nagłośnieniowiec, czyli czwarty członek tego zespołu, którego <laughs> trzeba jakoś opłacić, słuchajcie. Więc jak kupicie...
Wielkie, wielkie brawa!
<laughs>
<laughs>
Jak kupicie płyty, to będzie lepiej, no nie?
Jak kupicie płytę, to akustyk dostanie <laughs> coś z tego koncertu.
Dokładnie, dokładnie, jak nie kupicie płyt, to wiecie, no życie artysty i te sprawy.
Ale tak mówiąc serio, zapraszamy po koncercie Państwa tutaj do artystów pod scenę. Będzie można z nimi sobie zrobić zdjęcie, selfie, porozmawiać, zapytać, dlaczego tak głośno, albo na przykład dlaczego tak fajnie.
Dlaczego tak fajnie? Dlaczego ja?
<laughs> Dlaczego ja.
No.
Też będzie można podpisać taką płytkę, więc zapraszamy po koncercie.
Oj, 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 uwaga.
Dobrze, czyli gdzie można was tak naprawdę znaleźć? Plany, które będą
Można nas znaleźć na pewno na Facebooku, tam nas szukajcie, czasami wylepiam jakieś posty mądrzejsze bądź głupsze. Można też nas znaleźć na Instagramie, to jest nasz nowy kanał komunikacji.
i wszędzie MM3.
I tak, wszędzie, tak, MM3, to dość prosto znaleźć, MM3, w adresach pisane po polsku TRZY. Więc tam nas można znaleźć póki co.
Czyli trzeba troszeczkę...
Jak się dzieje coś nowego, to tam na pewno to też jest ogłaszane.
Ale to jest taki odsiew, bo to trzeba też ortografii trochę znać.
Żeby napisać 3.
Że trzy, no. Ja się spotkałem z wieloma.
Mam dużo puent naraz, nie chcę wykorzystać ani jednej z nich.
<laughs>
Nie, na MM3, nie? RZ.
Także zapraszamy Państwa do odwiedzania zespołu na stronach, na fanpage'u oraz i na YouTubie, dokładnie.
Tak. I na YouTubie oczywiście. Na YouTubie, tak, bo jak ludzie na przykład widzą, że jest filmik, co ma mało wyświetleń, to wtedy to myślą, że słabo, nie?
Myślą, że o, słabo.
A jak zobaczą, że ma dużo wyświetleń, to wtedy na przykład pomyślą, że lepiej, nie?
No właśnie. I też zapraszamy na kanał YouTube Jazz Session, na którym pojawiają się co tydzień koncerty, wywiady właśnie z takich wydarzeń, jak na przykład dzisiaj.
I ten dzisiejszy wywiad też tam będzie.
Tak.
Dobra, okej. Bo nie chciałem się zapytać po prostu, czy jest opcja ewentualnego jakiegoś cięcia, ale to, co powiedziałem, to już poszło, tak?
Chcesz jeszcze coś dodać, zanim odpowiem?
Nie, no właśnie nie. Raczej myślę o tym, co odjąć, niż co dodać. Wiesz, to w muzyce też się sprawdza ponoć.
To powiedz, zawsze możesz powiedzieć, że żartowałeś i wtedy będzie wszystko okej.
Ale to ci, którzy mnie znają prywatnie, wiedzą, że ani jednego mojego słowa nie należy traktować poważnie, więc żartowałem.
I tą puentą <laughs> dziękuję pięknie.
Po tym koncercie też tak powiemy.
<laughs> Żartowaliśmy.
Żartowaliśmy. Że tak, żartowaliśmy.
Proszę Państwa, wielkie brawa. Michał Milczarek.